They say we're young and we don't know.
Ależ mamy dzisiaj perfekcyjne warunki, to jest trzynastego maja, niedziela, godzina dziewiętnasta. Pora rozpocząć kolejny odcinek informacyjnego Seven Daysa. Zaczynamy! Ja dzisiaj czuję, że mamy taką moc.
Moc jest z nami.
Ja bym chciał zacząć trochę nietypowo ten odcinek, bo chciałbym zdementować pewne plotki.
On nie jest gejem, to prawda.
Słyszeliśmy od naszych widzów, że ten taki charakterystyczny dźwięk przelatującego rogala jest podobny do pewnego dźwięku z innego kanału YouTube'owego. A mianowicie dźwięk ten jest podobny do dźwięku przy przejściach panów lekkostronniczych. Ah, chcielibyśmy powiedzieć, że zabrzmi to trochę głupio, nie? Ale u nas ten dźwięk był najpierw i wcale to nie jest jakaś insynuacja z naszej strony.
Skąd wiesz, że u, u nas był najpierw?
Był?
A skąd wiesz?
Czuję to.
Okej.
Nie powiem ani słowa o piłce nożnej. Znaczy, jeden temat jest tam trochę związany, ale to niedużo. Troszeczkę. Przechodzimy do pierwszego tematu i powiem szczerze, że ja jestem dumny. Czuję się w tym momencie patriotą. Organizacja PISA, pisane kapslokiem, to organizacja, która bada piętnastoletnie dzieci. Bada ich umiejętność czytania, pisania i luźnego kojarzenia faktów.
Stąd nazwa? Od pisania?
W sumie jakby się nad tym tak zastanowić. Nie говори по-русски? Nie говори по-русски? O! Program for International Student Assessment. Czyli organizacja badająca, tak jak wcześniej wspominałem, umiejętność czytania, pisania i luźnego kojarzenia faktów. Wszystko po to, żeby sprawdzić programy szkoleniowe różnych państw, całego świata. Pierwsze miejsce bez zaskoczenia, powiem szczerze, bez zaskoczenia.
Polska.
Nine.
Rosja.
Nine.
Ukraina.
Nine.
Białoruś.
Błagam cię, kurwa, Białoruś?
Są są mądrzy ludzie sami.
Łukaszenka, tam jest najmądrzejszy.
Łukaszenka.
Chiny, Chiny, Chiny są najmądrzejszym krajem, przynajmniej wśród piętnastolatków. Okazuje się, że ich program szkoleniowy jest najlepszy na całym świecie. Ale teraz ważna informacja dla nas. Podobno nasz system szkoleniowy,
Przecież oni tam tylko grają w gry.
Będę grał w grę.
nasz program szkoleniowy podobno z roku na rok jest coraz, coraz lepszy. Jesteśmy w tym momencie, zdaje się, że na dziewiętnastej pozycji. Ale warto powiedzieć coś o naszych zachodnich sąsiadach. I dlatego też czuję się w tym momencie patriotą i jestem dumny z naszego kraju, bo jesteśmy lepsi od Niemców. Niemiecki program szkoleniowy został określony jako średnio przeciętny. Powtórzmy to, średnio przeciętny.
Słyszałeś o tym, że najstarszy człowiek na świecie skończył sto piętnaście lat? Zastanawiałem się, czy na jego urodzinach wypadałoby zaśpiewać sto lat.
Przechodzimy do drugiego tematu, jakże bliskiego mi i mojemu operatorowi. Przychodzi czas wakacji i co można zrobić, żeby schudnąć? Wiadomo, że przez zimę się troszkę zapuściliśmy, to widać zresztą po mnie. Okazuje się, że żeby zrzucić trochę kilo, wystarczy zrobić coś najprostszego na świecie. Wystarczy się porządnie wyspać.
Okazuje się, że
Missed the Saturday dance anymore.
będę <laughs> dzieckiem wiosny. Jak donosi portal jakże wiarygodny T V N Meteo kropka P L, ludzie, którzy się nie wysypiają, mają zdecydowanie mniejsze szanse na to, żeby zrzucić parę kilo.
Dlaczego niby mam nadwagę?
Ty? No, ty to zawsze taki byłeś jakiś. Wspominałem na początku o tym, że jeden temat będzie troszkę, troszkę, ale to tylko troszkę w takim stopniu związany z piłką nożną. We wtorek miała miejsce feta z okazji zdobycia przez nasz rodzimy klub Śląsk Wrocław Mistrzostwa Polski. Piłkarze przejechali ze stadionu na Oporowskiej autobusem aż na rynek, gdzie zrobili rundkę honorową z kibicami. Odśpiewywali razem z kibicami Śląska jakieś tam przyśpiewki stadionowe, za bardzo obeznany nie jestem. Aż w końcu zaczęli śpiewać piosenkę, która porusz-, poruszyła całą Polskę, a głównie stolicę, bo zaczęli śpiewać tak. Legia Warszawa starym kurczakiem jest.
Legia Warszawa starym kurczakiem jest.
Trzeba powiedzieć, że nasi piłkarze trochę nieładnie się zachowali, no co tu dużo mówić.
No oni nie wiedzieli, no.
Trochę nie. No właśnie. <laughs> Rada Drużyny Śląska Wrocław wypowiedziała się w tej kwestii i napisała list otwarty do kibiców Legii i do zarządu Legii Warszawa, że oni wcale nie mieli w intencji, żeby się naśmiewać i żeby obrażać tą drużynę. Co więcej, oni przez te emocje, które im towarzyszyły, bo to przecież przed e, wieloma tysiącami kibiców była ta przejażdżka autobusem, trochę się rozbestwili, ale przepraszają, jeżeli kogokolwiek urazili swoją przyśpiewką.
Trochę.
Jesus, jak ja kocham polską piłkę nożną.
Widziałeś finał Ligi Europejskiej?
Nie gadajmy o piłce nożnej. Nie chcę rozmawiać już o piłce nożnej. Kolejna wiadomość wywołała u mnie tak zwany mindfuck. W Londynie, na West Endzie, odbędzie się koncert grupy Queen.
W Wrocławiu też się odbędzie. Adamem kurwa Lambertem, co to kurwa w ogóle jest? I żenada.
Ale chciałbym was zaskoczyć. Haha, kto będzie wokalistą grupy Queen w koncercie na West Endzie? Freddie Mercury. Zmartwychwstał? Nie, będzie hologram. Tak jak był niedawno hologram y, pana Tupaka Shakura, Snoop Dogga był koncert i Tupac Shakur jako hologram sobie wystąpił.
Tupaka.
Tak samo ma być z grupą Queen, która na londyńskim West Endzie zagra i podobno y, ma to być zaskoczenie dla widzów, niespodzianka. No skoro już o tym wszyscy piszą, to ciężko, żeby była to niespodzianka i żeby kogokolwiek zdziwić. Trochę nieprzemyślane. Tą szokującą wiadomością kończymy nasz niedzielny program. Widzimy się jak zawsze za tydzień o godzinie dziewiętnastej. Zachęcamy do pisania do nas maili. Informacyjny siedem days małpa gmail kropka com. Piszcie w jakiejkolwiek sprawie, chętnie odpisujemy. Na razie, cześć! Do nienawiści dla tej drużyny, tak wychowano, wychowano nas i bez powodu, i bez przyczyny.
Do nienawiści, do tej drużyny, tak wychowano, wychowano nas i bez powodu, i bez przyczyny śpiewamy dziś na cały świat.
Śpiewamy dziś na cały świat!